Widzowie, w dzisiejszym odcinku pojadę na Fort Bodzów, a zatem zapraszam do oglądania. A ponieważ on jest gdzieś tam na zachodzie Krakowa, to póki co będę się poruszał trasą Łagiewnicką. Ten odcinek jest bardzo fajny, pozwala się nieźle rozpędzić. No i tu musimy skręcić w prawo, zrobić takiego ślimaczka. No i jedziemy dalej trasą Łagiewnicką. I pomalutku wjeżdżam w Ruczaj, w zasadzie już w Zakrzówek. A po lewej stronie mamy Kauflanda. Słuchajcie, niesamowite tutaj kolejki, korki. Parkują sobie ludzie, no bo Zakrzówek otwarty. No ale oczywiście znowu nie pomyśleli o tym, żeby zrobić dostateczną ilość parkingów. A i oczywiście Straż Miejska inkasuje kasiorę, no bo robi się inwestycje, a oczywiście ciężko zrobić parking. Patrzcie, ile samochodów.
Pomalutku będę się zbliżał do Pychowic. Dalej sobie skręcimy na Wały. A już nam pani tutaj ścina. Dobra, gdzieś tutaj był wjazd na Wały. Wilkumowa. Zero jakiejś kurde informacji. No jak widzicie, ruch dosyć spory.
Uważaj, wyprzedza cię rower.
Pogoda jest dzisiaj wyśmienita. Słoneczko świeci, ale taki wiaterek jest dosyć intensywny i zimny. I to sprawia, że się przyjemnie jedzie. Ale pojadę prosto, później skręcę w lewo. No i gdzieś w tą stronę. Ulica Bodzowska. I wjeżdżamy na takie kamyczki. I do góry.
Całkiem ładnie tu. Idziemy jeszcze wyżej. Opactwo w tle. A tu macie takie pozostałości po forcie artyleryjskim 53. No i co? Widzimy trochę kominów. Elektrociepłownia Łęg. Po prawej Bonarka. Po lewej tam daleko huta Mittal Steel. Miejscówka na ognicho. Posprzątane. Kulturka. I tu widzimy zachodnie części Krakowa. Ruczaj. Znowu jakieś ognicho. No i pomału się zbieram. Mam nadzieję, że to była dla Was jakaś inspiracja, żeby nie siedzieć w domu, tylko żeby się ruszyć, bo naprawdę warto. Także tym miłym akcentem kończymy na dziś. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!